Kolejny rozdział, jeżeli chodzi o, o wiosnę dwa tysiące piętnasty, no mamy, uważam, ciężkiego przeciwnika. Flota Świnoujście mają trzy punkty więcej od nas. Mają problemy organizacyjne, finansowo. To samo mówiłem przed meczem ze Stomilem. I ten mecz zakończył się remisem. No mam nadzieję, że, że tutaj będzie troszeczkę inny wynik, bardziej korzystny dla nas. Na pewno tego zespołu nie można lekceważyć. Tak zaglądałem w statystyki teraz, jeżeli chodzi o, o wiosnę. Flota wygrała trzy mecze, straciła tylko pięć bramek, w tym dwie w G K S Katowice. Jest to zespół o bardzo dobrej defensywie. Grają zawodnicy doświadczeni. Michał Stasiak, Opałacz, Marek Opałacz. To są ludzie, którzy wiele lat grają i, i funkcjonują na, na dobrym poziomie. Przede wszystkim no, trener Szukiełowicz, z którym kiedyś jako zawodnik współpracowałem, stawia na dyscyplinę w, w defensywie. Myślę, że tu będzie klucz do wyniku. Musimy po prostu odpowiedni wytrych znaleźć, żeby, żeby, żeby tą defensywę szczelną rozmontować. Jeżeli chodzi o sytuację kadrową w zespole Miedzi, to no, mamy dwa wypadki przy pracy, dwie absencje kartkowe, Kevin LaFrance i Adrian Cierpka, no ale to jest z przyczyn niezależnych od nas. Jeżeli już zespół walczy, a uważam, że nasz zespół walczy, pokazał to chociażby w drugiej połowie z, z, ze Stomilem, gdzie, gdzie ciężko e, funkcjonowaliśmy w cudzysłowie w pierwszej połowie i, i w meczu w Termali, z Termaliką graliśmy ponad czterdzieści minut w osłabieniu, także tutaj no jest, jest, jest duża walka, jest zaangażowanie i z tego te kartki też mniej więcej wynikają. Kilka, kilka znaków zapytania, jeżeli chodzi o występ, ale, ale niektórych zawodników na poszczególnych pozycjach, ale no, uważam, że, że mamy dobrą, taką stabilną kadrę i zawodnicy, którzy wejdą w miejsce wyżej wymienionych zawodników, no na pewno tego poziomu nie, nie obniżą.
Trenerze, y, co z Adrianem Mrowcem, bo on zszedł w Niecieczy z powodu kontuzji. Czy on jest gotowy do gry w tym? Szczególnie to pytanie jest istotne w kontekście absencji LaFrance'a.
Tak, tak. Adrian dzisiaj już trenował normalnie, jutro wejdzie w regularny trening też, także, także będzie brany na pewno pod uwagę, jeżeli chodzi o, o mecz sobotni.
To jest taka naturalna szansa dla niego, że może po raz pierwszy zagra w meczu ligowym na swojej nominalnej pozycji w środku obrony na miejsce LaFrance'a, o ile. Bo Grzegorz Barczak, rozumiem, też jest.
Tak, tak, tak. Grzesiek wraca tutaj i uważam, że dał dobrą zmianę w Niecieczy, bardzo takim pozytywnym wejściem i, i, i no jeżeli chodzi o Adriana, to jak powiedziałem, no dzisiaj dopiero pierwszy dzień funkcjonował normalnie, także to gdzieś ta, ta wyrwa w tym treningu na pewno jest i jeszcze jest jutrzejszy dzień, i mamy trening, także zobaczymy, podejmiemy decyzję w sobotę.
Tyle, że te kon- o, o te kontakty z Szukiłowiczem yy, chciałem zapytać. Proszę przypomnieć, kiedy wyście, to w Śląsku chyba spotkaliście się, tak?
Tak, tak. Ja akurat to dziewięćdziesiąty był piąty rok, jesień, ja już wtedy byłem ciężko trafiony, w cudzysłowie, bo już byłem po, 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 po trzech zabiegach, jeżeli chodzi o, o łękotkę, także trener Szukiłowicz wtedy przyszedł, broniliśmy się przed, przed spadkiem, także pracowaliśmy parę miesięcy, ale mówię, no trener Szukiłowicz jest to znana postać barwna w polskiej piłce i, i, i uważam, że wykonuje dobrą y, pracę w, we flocie.
Dobrze pamiętam?
Widać to zresztą po, po wynikach, tak jak wcześniej powiedziałem. No na pewno mają swoje problemy, ale, ale ten zespół funkcjonuje i, i uważam, że, że na pewno utrzyma się w, w pierwszej lidze mimo, mimo kłopotów licencyjnych, kadrowych i N T, N T, N T.
Tyle, że dobra, to świetna seria została przerwana. Czy jest tak, znowu takie nowe, nowe otwarcie?
No właśnie, to troszeczkę szkoda tego, bo, bo mówię, bo mieliśmy pięć meczy bez, bez porażki, w zespole był takich duch walki, na pewno, na pewno wysokie morale i, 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 i gdzieś to zostało zachwiane, ale no, specjalnie dzisiaj zrobiłem tą analizę taką pomeczową troszeczkę później, żeby dać zawodnikom troszeczkę, troszeczkę ochłonąć i, i uważam, że ten mecz, no, tak jak powiedziałem, z przeciwnikiem u siebie grającym, który jest na trzecim miejscu w, w tabeli, nie jest to przypadkowy zespół. Termalica od pierwszej do bodajże dziewiętnastej kolejki na jesień prowadziła cały czas w tabeli regularnie. Graliśmy w osłabieniu i zespół tu pokazał charakter na pewno, strzelona bramka w dziewięćdziesiątym w doliczonym czasie gry. Także, także no, każda seria gdzieś tam się kończy. Miejmy nadzieję, że pojutrze otworzymy nową, taką pozytywną.